Hej, cześć, witajcie moi drodzy widzowie, ja jestem Perła i witam was w kolejnym odcinku z Elytra Fall. W ostatnim odcinku udało nam się zrobić tutaj Pink Tunnel, który był ten. Wprawdzie to wygląda jak pomarańczowy, ale to jest... Czekajcie, ale to jest ten różowy. Tutaj właśnie widziałem coś takiego. Tam u góry jak się patrzyło, to była taka dziura, gdzie było tak widać. To jest to samo, ale jaja. O kurczę, zginęliśmy. No i fajnie. To teraz będzie lime. Będziemy tak chodzić po kolei. Dobrze, teraz tylko <clears throat> weź tu go znaleźć. O, tam jest chyba. Dobra, lecimy od razu. O kurczę, to będzie w miarę... O kurczę. <laughs> Nic nie widzę. Dobra, ale sądzę, że skoro będą takie pojedyncze paski, to będzie takie łatwiejsze. Dobrze, może nam się uda zrobić tak samo szybko jak ostatnio. Wow, co tam było? Ale epicko to wyglądało. W ogóle na tego speciala to jak my będziemy tutaj latać na tym, na Game Mode 3, na Game Mode trójce, to to będzie cudowne. Ja się zastanawiam, czy by to zrobić na speciala, ten Game Mode 3, czy jak skończymy całą tą Elytra Fall, tą mapkę. Ja się zastanawiam, czy by się dało wylądować na tej rurce. Ale to jest dość wąski tunel. Troszkę mi przypomina Nitro. To w parku wodnym. To, co było takie wąskie, albo w ogóle jakąś fabrykę kwasu, gdzie tak powoli tak ciurkiem się leje. Tak, tutaj właśnie można zauważyć. Dobra, troszkę zwolnijmy. O, właśnie. W ogóle ta elytra nam się... Co to było? W ogóle nam się nie zużyła, a on lata do góry nogami. Śmieszne. <clears throat> Ty, chyba nam się uda za pierwszym razem, to by było mega. To nie jest akurat jakoś bardzo trudne. Jej, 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 to było ciężkie. Kurczę, lecimy zbyt szybko. Hamuj. Okej. Takie cheaterki. Aj, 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 kurczę. A propos kwasu, to czy kojarzycie taki kwas, kwas siarkowy 6? No. To on jest innego koloru, ale też tak bardzo żre. Tak jak w tych grach komputerowych, no nie? Kojarzycie? No, to ja ten kwas właśnie sobie w gimnazjum wylałem na plecach.
Lecimy w kwaśnym tunelu, wylał mi się na kwaśny plecak. O kurczę! Ło, było strasznie blisko, abyśmy już znowu zdechli. Znowu, bo w poprzednim odcinku też tak było. O kurczę, jakie kraty. Ja nie wierzę. Dobra. Kto mówił? Do dwóch razy sztuka. <laughs> Let's do this again. Aj! Kurczę. Nie poddam się. Nigdy nie poddam się. Ajej. Jakim cudem stanęliśmy? Czekajcie, sprawdzę coś. No właśnie. Się bałem, że jakiś błąd gry. Lecisz! Uda się, uda się. Okej. Pod tym czy nad tym? Dobra, chyba raczej będzie trzeba nad tym przelatywać. Dobra. Dawaj. Da się? O! Aha, teraz nas ściana zabija. Okej. Da się zrozumieć. Lecimy teraz nad tym, pamiętam dobrze. Albo można też pod. Ziu, się wbijemy specjalnie. To było takie śmieszne, bo to jest tak akurat specjalnie ustawione, tak że na przykład uderzymy się i w prawdziwym życiu by nas to przepołowiło. Śmieszne było, gdyby tak nagle nam się rozdwaja ekran i latamy dwoma elytrami. O kurczę, my tam dotknęliśmy chyba podłogi. Ale Łojbowski jest gorszy od gry, więc <laughs> nie będę się sprzeczał. Jak przeżyliśmy, to jest fajnie. A, zwolnij. No. Się zastanawiam, czy jak będziemy tutaj latać na takim modzie trójce, to będzie takie cieniutkie te tunele, czy będą takie grube, fajne, długie. A jej... Ło. Już myślałem, że znowu zginiemy. Tam przy tych kratach trzeba będzie uważać naprawdę mocno. A ciekawy jestem, jaki oni mieli zamiar... Kurczę, no raz dostaję od tego sufitu, a raz nie dostaję. Ciekawe, jaki oni mieli zamiar zrobić te lime, że to niby takie... Że to miały być kraty, czy to miały być ten... kwaśny biom. Ale sądzę, że raczej to drugie. O kurczę, wleć tam. Aj! Gruba wersja tamtych krat, tylko że w poziomie.
Dobra. Sądzę, że ten tunel jest jakiś prostszy chyba niż tamten nasz. Z tymi wyrwami i szczelinami. Aj, ej. Dobrze. Wolniej. Zaraz będą kraty. Tym razem nie chciałbym tak długo tego przechodzić jak ostatnio. Bo to, co się działo, to była masakra. No, tak w ogóle od ostatniego odcinka sobie zmieniłem nick. Teraz jest Kuba Perlowski zamiast Dark Maxis. O kurczę, nie rób nam tego, będzie... Nie, będzie to samo co So Close. Kurczę, był dźwięk, a nie dostaliśmy obrażeń. Dziwne. Ja no, zwalniam cały czas, bo nie chcę znowu zginąć. Aj! O, tylko dwa serduszka na szczęście. Ło. O kurczę, kraty. No nie. Dobra. Nie, musimy to zrobić. Make it possible. Nie, no super. Dobra, lecimy teraz na F5. Ui. Ui. Te, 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 te. Jak on macha w powietrzu tymi nóżkami. Tak by się chciał odepchnąć, tak zwalnia nagle i... O, tak macha, jakby już chciał pływać sobie. Albo jeszcze przygotował do chodzenia. Kurczę, myślałem, że nam się uda po raz pierwszy tam wlecieć tak poziomo. To by było dobre. I dołem, i dołem, i górą, i dołem. Jest takie śmieszne. Fly over there and go. Faster. Ło. Ej!
W ogóle się zastanawiam, jakby to było w prawdziwym życiu. Tak sobie <laughs> leci ktoś 100 na godzinę i tak w ścianę się wala i tylko dwa serduszka. Ale w sumie dwa serduszka z 10 to naprawdę mocno by musiało boleć. Kurczę, no znowu dostaję, a nie, a serduszka mi nie odejmuje. Się zastanawiam, czy kiedyś zmienią teksturę tej elytry. Pewnie nie zmienią i tak zostanie. Kraty poziome i dead. O nie. Kurczę, już się przygotowałem. Na F5 się super fajnie lata. Ale super ciężko się gra. Aj, aj, aj. Leć, leć, leć. Don't kill yourself. Dawaj, uda się, uda się, uda się. Jest. I pomiędzy. O kurczę, nie, nie, nie. Proszę cię, nie, nie, leć tam, leć, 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 leć. Nie machaj nóżkami, leć. O! Ło, to było blisko. W ogóle zauważyłem tak, że można bić sobie. <laughs> Tak w powietrzu. Nie, nie, nie. Nie, proszę cię, nie rób mi tego. Kurczę, była jeszcze taka opcja, że jak się którymś przyciskiem było tak, że on wystawiał drugą rączkę. O, kraty przelecimy? Przeleciliśmy. Tam już było to? Czekajcie, to ja zmieniam, bo nie chcę z tego zlamić. Dawaj, no, dawajcie nam już wyjście. Wow! To było cudowne. Tylko proszę, nie zabij się. Wow. 11 minut. Tylko jeszcze coś sprawdzę. Bo którymś przyciskiem na pewno się robiło, że on wystawił jedną rączkę, tak jak superbohater. Shift? A nie, bo tak niżej. Taki skulony, dziwnie. Spacja? Q, E, nie, E to było to. A shiftem tak śmiesznie lata. Aui. W ogóle spróbujemy zrobić najszybszą prędkość, jaka jest możliwa. Yeah. He. A teraz do góry. O nie, nie wyrobimy się.
A. No i fajnie. W ogóle jump boosta mamy, dobra. Sprawdzimy, tutaj jest kolejny yellow. Sprawdzimy, który tutaj może być yellow, jak sądzicie. Kurczę, sprawdzę jeszcze tutaj kolory. Jakie są. To na pewno będzie brązowy. Ten nie wiem. No kurczę, jak się pomylimy, to będzie ciężko. To chyba jest ten żółty. Może inny? To jest pewnie różowy. Nie, różowy już był przecież. Kurczę, ciężko jest się domyśleć. To jest biały albo czarny, to nie wiem. Jest tutaj w ogóle czarny? Jest czarny. To w kolejnym odcinku będzie ten, żółty. Możemy niszczyć? Kurczę. Niszczymy wszystko, całą mapę. <laughs> No to co, przedłużając. Nie będę już przedłużał. No to co? Widzimy się... Kurczę. Czekajcie, bo... O! Kurczę. Chcę zrobić tak, że żeby ten gościu było widać. Tego gościa. Czy tą gościówę. Tak. O. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku Elytra Fall albo innych. Cześć. Znaczy nie. Cześć, cześć, paj, cześć. Tak. Na shiftem się pożegnamy. <laughs> Nara. Czekaj, jeszcze tylko jak nam się uda. Dawajcie. Spróbujemy wylądać na takim trybie. O, albo tak. Nie mogliśmy stać, teraz stoimy. Cześć!